Szokujące wyznanie. Jet Li w końcu przerwał milczenie o Bruce'u Lee. W tym materiale poznasz prawdę, która może całkowicie zmienić twoje spojrzenie na obie legendy. Ale to, co zdradził, prowadzi nas do pytania, którego nikt wcześniej nie odważył się zadać. Zanim zaczniemy, daj oczom chwilę wytchnienia, weź głęboki oddech i napij się wody. Twoje dobre samopoczucie jest dla nas najważniejsze. Po raz pierwszy Jet Li otworzył się i wypowiedział o Bruce'u Lee. Jego słowa okazały się szokujące i niespodziewane, do tego stopnia, że mogą na zawsze zmienić sposób, w jaki ludzie patrzą na legendę kina akcji. Powiedział, że Bruce Lee potrafił zebrać wszystkie niedoskonałości, ułożyć je w całość i przekształcić w unikalny styl. Styl, który świat poznał jako Bruce Lee Style. Jet Li i Bruce Lee to dwie największe legendy sztuk walki, które kiedykolwiek pojawiły się na dużym ekranie. Choć ich style były odmienne, obaj wykazywali tę samą niezachwianą determinację. Jet Li od najmłodszych lat trenował wushu, zdobywając tytuły mistrza kraju i rywalizując na najwyższym poziomie w Chinach. Bruce Lee natomiast stworzył własny system, Jeet Kune Do, sztukę walki opartą na skuteczności i elastyczności. Obaj poświęcili życie doskonaleniu swoich ruchów, latami ćwicząc, by osiągnąć mistrzostwo. Choć Jet Li rzadko mówił publicznie o Bruce Lee, ich drogi mają wiele podobieństw. Nie byli tylko aktorami, byli mistrzami, którzy przesuwali granice swoich możliwości, aby pokazać światu sztuki walki w najczystszej i najpotężniejszej formie. Bruce Lee odmienił kino sztuk walki na zawsze. Zanim się pojawił, filmowe sceny walki były powolne i przesadzone. On wprowadził szybkość, precyzję i prawdziwe techniki bojowe. Jego ruchy były eksplozją energii, a obecność na ekranie nie miała sobie równych. Dzięki takim filmom jak The Big Boss tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt jeden, Fist of Fury tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa i przede wszystkim Wejście Smoka tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy, Bruce Lee stał się globalnym fenomenem. Choć zmarł tragicznie tuż przed premierą ostatniego filmu, jego dziedzictwo na zawsze zmieniło świat kina i sztuk walki. Kiedy Jet Li rozpoczął swoją karierę w latach osiemdziesiątych, kino kung fu kwitło już dzięki spuściźnie Bruce'a Lee, jednak Jet Li wniósł coś odmiennego. Jego styl był precyzyjny, pełen kontroli i elegancji, wynikający z lat treningu wushu. Film Świątynia Shaolin uczynił go gwiazdą w Chinach i otworzył światu drzwi do prawdziwego kung fu klasztoru Shaolin. Podczas gdy bohaterowie Bruce'a Lee najczęściej walczyli samotnie z korupcją i niesprawiedliwością, Jet Li wcielał się w postaci historycznych bohaterów i mnichów, symbolizujących honor i dyscyplinę.
W latach dziewięćdziesiątych rola Wong Fei-honga w serii Once Upon a Time in China uczyniła go ikoną, szczególnie w Hongkongu. Jego styl, szybki, akrobatyczny, czasem wspierany efektami linowymi, różnił się od surowej brutalności Bruce'a Lee. Jednak cel obydwu mistrzów był taki sam – pokazać światu piękno i siłę sztuk walki w najbardziej fascynującej formie. Jet Li wkroczył do Hollywood w bardzo podobny sposób jak wcześniej Bruce Lee w latach siedemdziesiątych. Jego pierwszą hollywoodzką rolą był czarny charakter w filmie Zabójcza broń cztery, gdzie wcielił się w bezwzględnego chińskiego gangstera. Prawie się nie odzywał, ale kradł każdą scenę, w której się pojawiał. Jego szybkość, precyzja i niezwykła kontrola wprawiły widzów w osłupienie. Nikt wcześniej nie widział czegoś podobnego na dużym ekranie. Ta rola otworzyła przed nim drzwi do Hollywood, dokładnie tak jak dla Bruce'a Lee przełomem było Wejście Smoka wiele lat wcześniej. Prawdziwy przełom Jet Li osiągnął w filmie Romeo musi umrzeć, gdzie zagrał główną rolę u boku Aaliyah. Był to jeden z pierwszych momentów, kiedy chiński mistrz sztuk walki został obsadzony jako pełnoprawny hollywoodzki bohater akcji, a nie jedynie postać drugoplanowa czy złoczyńca. Bruce Lee próbował dokonać czegoś podobnego już w latach sześćdziesiątych, grając w Zielonym Szerszeniu, a później w Wejściu Smoka. Niestety jego kariera została tragicznie przerwana. Jet Li jednak mógł kontynuować to, co Bruce Lee rozpoczął. Udowodnił, że artyści sztuk walki z Chin mogą być nie tylko tłem, lecz także głównymi postaciami w zachodnich produkcjach. Obaj stali się symbolami kulturowymi, którzy reprezentowali chińskie sztuki walki i filozofię na skalę globalną. Bruce Lee nie był jedynie wojownikiem. Mówił o samodoskonaleniu, o przełamywaniu barier i o odnajdywaniu własnej drogi. Jet Li niósł podobne przesłanie, szczególnie w późniejszych latach kariery, kiedy wybierał role podkreślające dyscyplinę, moralność i głębsze znaczenie kryjące się za sztukami walki. Jego film Nieustraszony z dwa tysiące szóstego roku był hołdem dla filozofii wschodnich sztuk walki. Pokazywał, że prawdziwa siła nie polega wyłącznie na walce, lecz na samokontroli i mądrości. To była idea, w którą Bruce Lee również głęboko wierzył. Jet Li nigdy nie był osobą składającą głośne deklaracje o swoich inspiracjach, ale jego droga wyraźnie pokazuje, że wpływ Bruce'a Lee jest obecny w całej współczesnej kinematografii sztuk walki.
Niezależnie od tego, czy chodziło o wejście do Hollywood, popularyzację sztuk walki wśród nowych odbiorców, czy inspirowanie milionów ludzi do treningu, Bruce Lee położył fundament, na którym Jet Li i wielu innych mogło dalej budować. Kiedy porównamy obu mistrzów, od razu widać ogromne różnice w ich stylach. Bruce Lee stawiał na skuteczność, moc i szybkość. Nie uznawał zbędnych ruchów. Jego ciosy były bezpośrednie, błyskawiczne i wybuchowe, zaprojektowane po to, by kończyć walkę natychmiast. W jego filmach każdy cios przypominał uderzenie pioruna. Walka miała pokazać brutalną siłę i realizm starcia. Jego filozofia Jeet Kune Do opierała się na adaptacji, wybieraniu najlepszych technik z różnych szkół, zamiast ścisłego trzymania się jednej tradycji. Jet Li natomiast pochodził z zupełnie innego środowiska. Trenował wushu, sztukę walki mocno zdyscyplinowaną, opartą na artyzmie, równowadze i gracji. W przeciwieństwie do ulicznej surowości Bruce'a, jego ruchy przypominały płynący strumień. Kopnięcia, obroty i skoki były tak harmonijne, że wyglądały niczym taniec. W filmach jego walka sprawiała wrażenie niemal bezwysiłkowej, jakby unosił się nad ziemią. Jego styl opierał się na precyzji i kontroli, dzięki czemu sceny akcji wyglądały bardziej jak dzieło sztuki niż bezlitosna bójka. Ich osobowości również różniły się diametralnie. Bruce Lee był głośny i odważny. Nigdy nie bał się mówić, co myśli, zarówno o filozofii sztuk walki, jak i o przełamywaniu barier rasowych w Hollywood. W wywiadach często podkreślał, że tradycyjne szkoły muszą ewoluować, a wojownicy powinni wyzwolić się z sztywnych form. Jet Li natomiast był znacznie bardziej powściągliwy. Rzadko mówił o swojej osobistej filozofii i nie próbował otwarcie kwestionować świata sztuk walki. Wolał, aby to jego role i praca na ekranie przemawiały za niego. Istniała jednak także różnica duchowa. Bruce Lee był filozoficzny, ale nie przywiązany do konkretnej religii. Jego myśl była mieszanką taoizmu, buddyzmu i idei Zachodu. Wierzył w nieustanne samodoskonalenie i poszukiwanie własnej ścieżki. Jet Li natomiast jest gorliwym buddystą. Jego wiara ukształtowała sposób, w jaki postrzega sztuki walki i życie. Dla niego nie chodzi o dominację nad przeciwnikiem, ale o samodyscyplinę i równowagę. W późniejszych latach kariery widać to coraz wyraźniej, w rolach, w których bohaterowie cenili pokój bardziej niż przemoc. To właśnie dlatego Nieustraszony było dla niego filmem tak ważnym. Nie był to tylko film akcji, ale także odbicie jego osobistych przekonań. Na początku lat dwutysięcznych Jet Li był już gwiazdą światowego formatu. Podbił chińskie kino, a następnie z sukcesem wkroczył na wielką hollywoodzką scenę.
stając się jednym z najważniejszych ambasadorów sztuk walki na świecie. A teraz, zanim przejdziesz dalej, zrób coś dobrego dla siebie. Opuść na chwilę ekran, przeciągnij się, weź głęboki oddech i napij się wody. Twoje ciało i umysł również zasługują na równowagę. Jego pierwszym dużym filmem hollywoodzkim był Zabójcza Broń cztery, gdzie Jet Li po raz pierwszy zaprezentował się zachodniej publiczności. Wcielił się tam w milczącego, ale śmiertelnie groźnego przeciwnika. Rolę, w której praktycznie nie musiał mówić ani słowa, a mimo to dominował na ekranie. Widzowie byli oszołomieni jego precyzją i szybkością. Czegoś takiego jeszcze nie widzieli. Ten występ otworzył mu drzwi do kariery w Hollywood, podobnie jak przed laty Wejście Smoka uczyniło to dla Bruce'a Lee. Niedługo później pojawił się film Romeo musi umrzeć, gdzie Jet Li zagrał główną rolę u boku Aaliyah. To właśnie wtedy udowodnił, że nie musi być już tylko czarnym charakterem. Potrafił z powodzeniem dźwigać na swoich barkach cały film jako główny bohater. W tym samym czasie wystąpił też w filmie science fiction The One, który pozwolił mu eksperymentować z różnymi stylami walki, łącząc tradycyjne kung fu z hollywoodzkimi efektami wizualnymi. Podczas gdy Jet Li stawiał swoje pierwsze kroki w zachodnim kinie, Bruce'a Lee nie było już od prawie trzydziestu lat. Jednak jego dziedzictwo było wciąż żywe i silniejsze niż kiedykolwiek wcześniej. Lata dziewięćdziesiąte i początek dwudziestego pierwszego wieku przyniosły prawdziwą falę filmów sztuk walki, które zdobyły masową publiczność. Hollywood w pełni otworzyło się na ten gatunek. Wystarczy wspomnieć Matrixa, który czerpał pełnymi garściami z filozofii Bruce'a Lee, czy Jackie Chana, który podbijał widownię własnym komediowym stylem kina akcji. Jet Li wchodził więc do branży już ukształtowanej przez wpływ Bruce'a, co samo w sobie było dowodem, jak ogromnie ten mistrz zmienił oblicze kina. Choć Jet Li nigdy nie miał w zwyczaju chwalić się własnymi osiągnięciami, kiedy w końcu zabrał głos o Bruce'ie Lee, w jego słowach nie dało się ukryć podziwu. Podkreślił wyraźnie, że Bruce nie był po prostu kolejnym mistrzem kung fu. On zmienił zasady gry. To on otworzył drzwi, przez które inni, w tym Jet, mogli dopiero przejść. Jeszcze przed Bruce'em pomysł, by chiński artysta sztuk walki był gwiazdą pierwszoplanową w Hollywood, wydawał się nie do pomyślenia. Jednak Bruce nie tylko torował drogę. Jet Li przypomniał też, jak niezwykła była fizyczność Bruce'a. Jego szybkość i siła były rewolucją na ekranie. Reżyserzy musieli zwalniać nagrania jego ciosów, aby widzowie w ogóle mogli dostrzec, co się wydarzyło. Dublerzy przygotowywali się psychicznie przed jego kopnięciami, bo te naprawdę bolały. Nie były wyłącznie grą dla kamery. Jet, choć sam słynął z błyskawicznych i precyzyjnych ruchów, nigdy nie próbował stawiać się z nim w bezpośrednim porównaniu.
Zawsze przyznawał, że energia Bruce'a była czymś absolutnie wyjątkowym. Bruce Lee zmienił odbiór sztuk walki na całym świecie. Zanim się pojawił, traktowano je jako egzotyczną tradycję albo niszową praktykę w szkołach kung fu. On nadał im wymiar uniwersalny, sprawił, że zaczęto je postrzegać nie tylko jako metodę walki, lecz także jako sposób myślenia, filozofię życia. Wpływ ten sięgał daleko poza kino, inspirował całe pokolenia. Jet Li rozumiał to bardzo głęboko, bo sam czuł podobną misję – pokazać światu piękno chińskich sztuk walki. Oczywiście ich podejścia były zupełnie różne. Bruce skupiał się na bezpośredniości, skuteczności i szybkim zwycięstwie. Jet Li natomiast zawsze podkreślał płynność i artystyczny charakter wushu. Nigdy nie próbował kopiować Bruce'a, bo wiedział, że ich filozofie nie były takie same. Bruce rozbijał tradycję i szukał najkrótszej, najefektywniejszej drogi do zwycięstwa. Jet z kolei koncentrował się na harmonii ruchów i pięknie formy. Ale czy słowa Jeta o Bruce'ie Lee są naprawdę prawdziwe? To pytanie prowadzi nas wprost do jednej z najbardziej ikonicznych technik w historii sztuk walki – słynnego ciosu na jeden cal, którym Bruce Lee zadziwił świat. Zanim słynny cios na jeden cal został zaprezentowany publicznie, uczeń Bruce'a Lee, James DeMille, ujawnił kulisy metody jego rozwoju. Twierdził, że Lee nie wymyślił ruchu od zera, lecz rozwinął już znaną technikę Wing Chun. Eksperymentował z różnymi pozycjami i kątami ustawienia ciała, chcąc skrócić ruch i uczynić go skuteczniejszym w starciach na bliskim dystansie. W końcu udało się znaleźć kombinację, która działała perfekcyjnie. Bruce pokazał siłę tej techniki, odrzucając jednego z przeciwników na pięć metrów w tył, prosto na krzesło. Dokładność, błyskawiczna prędkość i precyzyjny kąt uderzenia to właśnie te elementy sprawiły, że jego technika stała się legendarna. Potęga ciosu na jeden cal wynikała przede wszystkim z prędkości Lee, a to był atrybut, którego niemal nikt nie potrafił powtórzyć z takim mistrzostwem. Jego ojciec wprowadził go w podstawy sztuk walki już w wieku nastoletnim, a ulice Hongkongu stały się areną pierwszych starć, gdy młody Bruce uwikłał się w bójki gangów. Jednak prawdziwy przełom w jego rozwoju nastąpił, gdy po kilku porażkach z rywalami w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku trafił do szkoły Wing Chun prowadzonej przez mistrza Ip Mana. Tam przez lata trenował podstawowe formy, ćwiczenia z partnerem, tak zwane sticking hands, techniki na manekinie drewnianym i wolne sparingi, bez sztywnego planu, lecz w rytmie wymagającym i konsekwentnym. W tym samym okresie Bruce zainteresował się także boksem.
W latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym trenował pod okiem szkolnego trenera Edwarda, a w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku w finale Mistrzostw Szkół w Hongkongu znokautował dotychczasowego mistrza Gary'ego Elmsa. Później po przeprowadzce do U S A wielki wpływ wywarł na niego Muhammad Ali. Bruce z pasją obserwował jego walki i analizował każdy ruch, włączając elementy boksu w swój własny styl. W latach sześćdziesiątych Lee coraz odważniej mówił o potrzebie łączenia różnych sztuk walki i rozwijał własny system treningu mieszanych technik. W Seattle i Kalifornii uczył się od wielu mistrzów judo i grapplingu: Freda Sato, Jesse Glovera, Takiego Kamury, Haywarda Nishioki czy Wally'ego Jaya. Sam również dzielił się swoją wiedzą, wymieniając doświadczenia z uczniami, którzy często byli zaawansowanymi judokami lub zapaśnikami. Na planie serialu The Green Hornet zaprzyjaźnił się z Gene'em LeBellem, mistrzem zapasów i judo. Bruce nauczył go uderzeń, a w zamian poznawał chwyty i techniki parterowe. Jego podejście do judo było krytyczne, uważał, że wymaga zbyt mocnego chwytania przeciwnika, co w realnej walce mogło być niepraktyczne. Mimo to wiele elementów takich jak rzuty, dźwignie czy duszenia Bruce zaadaptował do własnego systemu Jeet Kune Do. Używał ich nawet w filmach. W Drodze Smoka jego postać pokonuje Chucka Norrisa duszeniem inspirowanym przez LeBella. Podobne techniki pojawiały się także w Grze Śmierci, gdzie Bruce łączył elementy zapasów z efektowną choreografią walk. Inspiracją dla Lee stał się również wielki zapaśnik indyjski Gama, którego legendarna siła i treningi grapplingowe zrobiły na nim ogromne wrażenie. Bruce włączył część tych metod do swojego własnego programu ćwiczeń. Jednak nie tylko grappling go wyróżniał. Bruce był sportowcem absolutnie skrajnym w swojej dyscyplinie. Jego żona Linda wspominała, że praktycznie każdą chwilę dnia poświęcał na rozwój, oglądał sportowców, próbował nowych ćwiczeń, nieustannie doskonalił swoje ciało i techniki. Najważniejsza dla niego była siła mięśni brzucha. Uważał, że to właśnie centrum ciała jest kluczem do każdej techniki sztuk walki. Aby wzmocnić tę partię, opracował ćwiczenie, które dziś znamy jako Dragon, Dragon Flag. Polegało ono na uniesieniu całego ciała w pozycji idealnie sztywnej, podpartego jedynie ramionami na krawędzi ławki. To jedno z najtrudniejszych ćwiczeń siłowych, wymagające ogromnej kontroli i wytrzymałości. Bruce wykonywał je z niesamowitą łatwością, a później spopularyzował je nawet Sylvester Stallone w Rockim czwartym.
Dziś Dragon Flag jest standardowym elementem treningów wielu sztuk walki na całym świecie, symbolem siły, dyscypliny i nieustannego dążenia do perfekcji. Najlepsza część tej historii jest tuż przed nami. Niezwykła, wręcz nadludzka siła Bruce'a Lee to jeden z jego największych atutów, a jednocześnie aspekt, którego wielu ludzi wciąż nie docenia. Wydaje się oczywiste, że każdy mistrz sztuk walki musi być silny, ale niewielu zdaje sobie sprawę, jak ogromną moc naprawdę posiadał Bruce. Większość osób wyobraża sobie silnego człowieka jako kogoś wysokiego, ponad sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu, z napompowanymi mięśniami. Tymczasem Bruce Lee był szczupły, drobniejszy niż przeciętny zawodnik, a mimo to dysponował siłą przekraczającą ludzkie wyobrażenia. Najprostszy dowód? Jego treningi z workami bokserskimi. Większość sportowców używała standardowych worków o wadze około pięćdziesięciu kilogramów. Bruce jednak szybko je niszczył. Jego ciosy i kopnięcia były tak potężne, że worki pękały albo odlatywały na kilka metrów. W rezultacie musiał trenować na specjalnych, znacznie cięższych, ważących ponad sto trzydzieści pięć kilogramów. I nawet z nimi potrafił zrobić coś, co dla innych było niemożliwe. Jego kopnięcia posyłały je wysoko w powietrze. Spróbuj sam. Większość ludzi nie zdołałaby przesunąć takiego worka nawet o kilka centymetrów. Bruce doskonale znał ludzkie ciało i potrafił wydobyć z niego maksimum. Potrafił wykonywać nie tylko setki pompek jednorącz, ale też zadziwiał wszystkich ich ekstremalnymi wariantami. W jednym z testów zamiast zwykłych pompek podjął wyzwanie i zaczął robić je tylko na dwóch palcach i wykonał ponad dwieście powtórzeń. Później poszedł jeszcze dalej i robił pompki na samych kciukach, sto razy, bez zatrzymania. Do tego regularnie trenował podciągnięcia jednorącz, wykonując ich całe setki. A jeśli to wciąż brzmi niewiarygodnie, Bruce potrafił wykonać ponad tysiąc pięćset pompek z rzędu, w zwykłej formie, bez przerwy. Liczba, która wydaje się absolutnie niemożliwa, była dla niego rzeczywistością. W świecie nie było drugiego takiego człowieka. Ale jego fenomen nie kończył się na sile fizycznej. Widzowie znali go jako jednego z najlepszych aktorów kina sztuk walki w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. Lecz niewielu pamięta, że niemal stracił szansę na karierę filmową. Powód był zaskakujący. Bruce Lee był po prostu zbyt szybki. Podczas pracy nad serialem The Green Hornet filmowcy mieli poważny problem. Kamery tamtych czasów nagrywały maksymalnie dwadzieścia cztery klatki na sekundę, podczas gdy Bruce wykonywał dziewięć ciosów w ciągu jednej sekundy i osiągał prędkość startową rzędu sześciu setnych sekundy.
W rezultacie na nagraniu wyglądał tak, jakby stał nieruchomo, a przeciwnicy padali wokół niego. Ekipa filmowa była bezradna. Jego ruchy były tak szybkie, że kamera nie nadążała. Dopiero gdy poproszono go, by specjalnie spowolnił swoje techniki, udało się cokolwiek zarejestrować. Nawet wtedy obraz był rozmazany, a dynamika Bruce'a pozostawała wyzwaniem dla ówczesnej technologii. Jego niesamowite zdolności można porównać do kultowych scen z kina. Pamiętasz Karate Kida i moment, gdy Daniel LaRusso próbuje złapać muchę pałeczkami? To, co na ekranie wyglądało na trudne, w rzeczywistości wydawało się niemal niemożliwe. A jednak Bruce Lee potrafił pójść o krok dalej. Szkoda tylko, że nigdy nie udało się uwiecznić tego wyczynu na doskonałym zdjęciu. Według relacji świadków Bruce Lee miał niezwykły zwyczaj, podrzucał w powietrze pojedyncze ziarenka ryżu i chwytał je pałeczkami. Robił to, aby w najbardziej zadziwiający sposób doskonalić swoje refleksy. Twierdzono, że był w tym mistrzem. Niemal za każdym razem udawało mu się złapać lecące ziarenko. Jego szybkość reakcji była o wiele większa niż u jakiegokolwiek rywala tamtych czasów. I nawet dziś, po tylu latach, nikt nie zdołał dorównać temu osiągnięciu. Dla wielu ludzi wydaje się to tak skomplikowane, że wątpią, czy w ogóle było możliwe, ale to tylko kolejny przykład ponadludzkich zdolności Bruce'a Lee. To właśnie on był twórcą i praktykiem Jeet Kune Do, czyli J K D, hybrydowej sztuki walki, której nazwa w języku chińskim oznacza drogę przechwytującej pięści. System ten zrodził się z doświadczeń Lee w walce wręcz i samoobronie, a także z jego inspiracji filozofią Zen, taoizmem i innymi nurtami duchowymi. Była to koncepcja niezwykle eklektyczna. Czerpała z Wing Chun, boksu, szermierki, jiu-jitsu czy taekwondo. Bruce Lee nigdy nie sformalizował swojego stylu przed śmiercią, dlatego współcześni praktycy J K D musieli interpretować jego filozofię na własny sposób. Centralnym założeniem Jeet Kune Do była umiejętność przechwycenia ruchu przeciwnika i natychmiastowej odpowiedzi, kontrataku, który uderzał w samą istotę ataku. J K D zakładało także rozwój fizyczny i mentalny wojownika. Uczyło podejmowania błyskawicznych decyzji i dostosowywania się do każdej sytuacji. Lee sformułował cztery uniwersalne prawdy walki, które jego zdaniem gwarantowały sukces. Szczególnie istotne były cztery dystanse walki, dzięki którym mógł stać się kompletnym mistrzem sztuk walki. Nie dziwi więc, że idea przechwycenia stała się fundamentem późniejszych sztuk mieszanych, M M A. Według Bruce'a najlepszą obroną jest zawsze skuteczny atak. Przeciwnik, chcąc uderzyć, musi się zbliżyć, a to daje okazję, by go powstrzymać w połowie ruchu. Co więcej, przechwytywanie dotyczyło nie tylko samych ciosów, lecz także sygnałów niewerbalnych, subtelnych ruchów i gestów, których sam przeciwnik nawet nie był świadomy. Bruce Lee opracował także pięć kategorii ataku, które porządkowały arsenał wojownika J K D. Obrona opierała się natomiast na ciosach i kopnięciach zatrzymujących, a także na zasadzie jednoczesnego parowania i kontrataku. Pomysł ten był inspirowany szermierką europejską i Wing Chun, lecz Lee dostosował go do walki wręcz. Często powtarzał, że system sztuk walki musi być elastyczny jak woda. Woda może płynąć łagodnie i przezroczysto, ale potrafi też niszczyć skały, rozbijać przeszkody, omijać je i powracać w innym miejscu. Potrafi stopniowo zetrzeć nawet najtwardszy kamień. Tak samo sztuki walki muszą być zmienne, zdolne do dopasowania się do każdej sytuacji. Dlatego uczniowie J K D odrzucali sztywne schematy treningowe czy tradycyjną pedagogikę szkół kung fu. Bruce Lee mawiał: weź to, co użyteczne, odrzuć to, co zbędne. Dzięki temu jego filozofia była wiecznie żywa, dynamiczna i otwarta na każdą formę walki. Uczyła poznawania różnych systemów po to, aby rozumieć ich mocne i słabe strony, poszerzać własny arsenał i umieć skutecznie neutralizować techniki przeciwnika. Ale Bruce Lee potrafił zachwycać nie tylko na polu sztuk walki. Wśród fanów krążyła opowieść o jego magicz-, magicznych umiejętnościach. Jeśli widziałeś kiedyś sztuczkę iluzjonisty z monetą wyciąganą zza ucha, to wiedz, że Bruce potrafił zrobić coś podobnego, lecz w o wiele bardziej zaskakujący sposób. Podawał ci monetę i kazał mocno zacisnąć dłoń. W momencie, gdy byłeś przekonany, że wszystko masz pod kontrolą, Bruce z błyskawiczną prędkością wyciągał monetę i zastępował ją inną. Gdy otwierałeś dłoń, twoim oczom ukazywał się zupełnie inny pieniążek. Był tak szybki, że nikt nie był w stanie go powstrzymać. Wyobraź sobie tylko, gdyby wykorzystał swój talent do oszustw, byłby najlepszym iluzjonistą czy naciągaczem na świecie. Na szczęście Bruce wybrał życie pełne honoru i zasady, którymi inspirował kolejne pokolenia. A teraz pytanie do ciebie. Co sądzisz o tych niezwykłych zdolnościach Bruce'a Lee? Podziel się swoją opinią w komentarzu. I pamiętaj, aby dać oczom chwilę odpoczynku, odetchnąć głęboko i obejrzeć nasz kolejny film, który już czeka na ciebie.